Bloker numer 5. Problemy z praktycznym zastosowaniem zdobytej wiedzy. W naszym kursie wejdziemy na bardzo praktyczny poziom. Nauczymy Cię, jak szkolić zespół, jak budować dobre slajdy szkoleniowe, jak długo powinno trwać Twoje szkolenie, jak przygotować dobrą klauzulę informacyjną. Twój obowiązek informacyjny może wyglądać tak albo tak. Pokażemy Ci, jak nowocześnie prowadzić obowiązkowe rejestry RODO. Twój RCP może być prowadzony w Wordzie albo Excelu, albo w naszym systemie SODO. Wspólnie oszacujemy ryzyko naruszenia ochrony danych osobowych i podejmiemy decyzję, co dalej powinniśmy z nim zrobić. Poćwiczymy praktyczne negocjowanie umów powierzenia, ułożymy proces wdrożenia dokumentacji ochrony danych osobowych i wiele, wiele więcej. Wszystkie rozwiązania, jakie będziemy prezentować Ci na kursie, bazują na know-how, które zdobywamy, specjalizując się w ochronie danych osobowych od 2008 roku. Dołącz do Akademii IOD Eduversum. Nawet jeśli kurs już wystartował, żaden problem. Wszystkie zajęcia są nagrywane, więc możesz dołączyć w każdej chwili i uczyć się w swoim tempie. Akademia IOD to sprawdzone rozwiązania, doświadczeni eksperci i praktyczna wiedza w jednym miejscu. Zapisz się na kurs już teraz i zacznij swoją drogę do bycia RODO specjalistą. Link znajdziesz w opisie albo w QR kodzie. Do zobaczenia w Akademii IOD.